Na dzisiejszym zebraniu Rady Uczniowskiej porozmawiamy o osiągnięciach naszych nauczycieli. Ileż my uczniowie musimy dokładać starań, aby zaczęli realnie patrzeć na rzeczywistość.
Tak, tak, zwłaszcza poloniści, ciągle pływają w obłokach.
Jak dzieci, jak dzieci, a się tylko biznes.
Na przykład taka chemia. Po co ona jest? Mając całe laboratorium. Czy nie mogliby uczyć, jak robić domowe przetwory, aby szły na rynku gładko?
Tak, tak, liczy się tylko biznes.
Proponuję, by nasza dyskusja była ukierunkowana, a nie taka chaotyczna jak do tej pory. Przypomnijmy nowe zasady oceniania. Maksymalna ilość punktów, jaką może osiągnąć nauczyciel, to 100.
Proponuję 102, żeby był belfer na 102.
Dobrze, to dodatkowe punkty można by dodawać za szlachecko brzmiące nazwiska, czyli zakończone na ska, na przykład Lewandowska, Przybylska, Żygulska.
Czyja to propozycja?
Od Komisji Uczniowskich Weteranów.
A cóż to za ugrupowanie?
Najwięcej weteranów jest w klasie ósmej, ale nie tylko. Sama mam dość długi staż jako piątoklasistka, więc wiem, co jest grane.
Leci androny.
Czy ona mnie obraża?
Androny to bzdury.
A, to jestem w swojej specjalizacji. Zaraz, zaraz, co ona mi tu amputuje?
Imputuje! Imputuje! Amputować to ucinać!
No to ja amputuję tą dyskusję. Co to w ogóle za jeden? Kapuś, gumowe ucho czy jakaś inna nowacja?
Innowacja.
Chyba wiem, co mówię, niech mnie nie wyrywa z toku. Wracamy do, wracamy do...
Meritum, sedna.
Proszę o wypowiedzi przewodniczących klas.
Ja to się zastanawiam, że matematyk to niby umie rachować, a nie jeden traci tyle na dojazd, ile pracuje w szkole. To znaczy, że nie umie zastosować teorii w praktyce. Proponuję 50 punktów.
Kto jest za? Dziękuję. Proszę zaprotokołować.
Ja mam do tego głowy.
Z kim ja pracuję? Z kim ja pracuję? Tylko na siebie trzeba liczyć, tym prędzej wszystko zrobić. Wezwę się później polonistę, żeby napisał jak należy.
Wreszcie się do czegoś przyda. Ciągle wymyśla nieżyciowe tematy wypracowań. Na przykład gdybym był nauczycielem.
To bym stąd uciekał. Proponuję 40 punktów.
Może 42? Nie jest tak upiążliwy jak nauczyciele przedmiotów ścisłych.
Ale za dużo zadaje.
A nauczyciele języków obcych?
Po 100 punktów to może się kiedyś przydać. Trzeba przecież umieć się dogadać.
To jest biznes.
Po polsku też trzeba się czasem porozumiewać.
Cóż, może teraz wypowiecie się o biologii i historykach.
Co to za biznes?
Właśnie, jak nie będę wiedzieć, co mnie boli, to pójdę do lekarza. Powie mi, co tam jest w środku.
A historia?
Lubi się powtarzać.
Proponuję 50 punktów. No, rączki w górę.
A teraz przedmioty artystyczne, muzyka i plastyka.
Sądzę, że 85 punktów. Motywuję to tym, że muzyka łagodzi obyczaje.
Sztuka czyni życie człowieka barwniejszym.
Co ona wygadywa? Ja wydukałem.
Wydedukowałem.
Cicho, wiem, tak czy siak to nieżyciowe przedmioty.
Gdyby na muzyce uczyli disco polo, to można by się kiedyś na wesele załapać, a tak?
A plastyczka mogłaby uczyć, jak malować różne reklamy. To by się przydało, a nie jakieś tam szkice węglem kolagę.
Mówi się kolaże. Przecież wiesz, że to nieżyciowa kobieta. Podziwia wiosenną lub jesienną paletę barw, zamiast patrzeć się pod nogi.
To się może skończyć rentą. Z takim nastawieniem o wypadek nie trudno.
A WF? Trzeba dbać o kondycję.
Pedagogów, niech sami mają po 4 godziny WF w tygodniu, to zobaczymy.
Dobrze, zaprotokołować. Teraz rozpatrzymy skargi uczniowskie.
Do matematyczki. Nieszczęsne zadania i tragiczne wzory jawią się w snach, mych niczym jakie zmory. Nie o takich snach, matematyczko droga, marzyła jeszcze wczoraj uczennica młoda. Za cóż, za cóż, pani ma kochana, o matematyce mam myśleć od rana? A to myślenie tyle czasu mi zajmuje, że na naukę sił mi brakuje.
Do polonistki. Wielkiś mi uczyniła pustki w domu moim. Ma droga polonistko, tym postępkiem swoim. Niby nic jednak tak to było. Jedną malutką pałką tak wiele ubyło. Ach, gdybyż to ta jedna tylko była. Cóż, kiedyś ty ich dla mnie więcej postawiła. Przez ciebie mama często się frasuje. Przez ciebie tata wieczorami mnie pilnuje. Cóż serce ma z kamienia, droga polonistko, zaś obróciła w niwecz to, co lubię wszystko.
Sami widzicie, co się tutaj wyprawia. Traktują nas, jakbyśmy sami niczego nie potrafili.
To ja może wygłoszę dla nauczycieli małą ekspoze.
Expose.
To sama sobie gadaj!
Drodzy nauczyciele, w dobie powszechnej tolerancji popatrzcie łaskawszym okiem na umiejących inaczej. Prosimy uzbroić się w cierpliwość i przeczekać nasze wybryki. Dziękujemy Wam za wiedzę. Niech los sprzyja w dni łatwej pracy, a uśmiech niech nie znika z Waszych twarzy. Życzymy Wam dużo radości z wykonywanej pracy, zdolnych uczniów, wielu sukcesów w pracy i życiu osobistym. Dziękujemy!
Nauczyciel mądra głowa, wie, jak trzeba zmotywować, by uczniowie mądrzy byli i z radością się uczyli. Nauczyciel to jest klasa, co dzień w szkole nam ogłasza, że nauka to podstawa, a przyjemna jak zabawa. Raz, dwa, raz i dwa. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Nauczyciel wychowuje, każdy na nim się wzoruje. Wychowawców szanujemy, wdzięczność im okazujemy. Nauczyciel świat nasz zmienia i w przygodę go zamienia. Co dzień z pasją opowiada i zadania nam układa. 1, 2, 1, 2, 3. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok.
Szanowni uczniowie, nauczyciele, pracownicy szkoły, rodzice, szanowni goście. Bardzo się cieszymy, że w tym roku goście nas tak licznie odwiedzili. Dziś z okazji Dnia Edukacji Narodowej chciałabym serdecznie wszystkich Was przywitać i podziękować za Waszą wyjątkową pracę i zaangażowanie w kształtowanie przyszłości naszej społeczności szkolnej. To właśnie Wasza pasja, wiedza i trud codziennego wysiłku sprawiają, że nasza szkoła jest miejscem, gdzie każdy dzień to nowa możliwość rozwoju nauki i wspólnych doświadczeń. Drodzy uczniowie, to dla Was ten dzień, dla przedszkolaków też.
Dzień, w którym możecie wyrazić wdzięczność waszym nauczycielom za ich trud i poświęcenie w nauce i wychowaniu. To doskonała okazja, by docenić ich pracę i zrozumieć, że edukacja to klucz do waszej przyszłości i tak jak mamy tutaj na tej pięknej dekoracji zapisane, najpotężniejsza broń, aby zmienić świat. Dla nauczycieli to wasz dzień, dzień, w którym pragnę podziękować wam za wasze zaangażowanie, cierpliwość i oddanie pracy z młodymi umysłami. To wy wpajacie wiedzę i inspirujecie, dajecie narzędzia do osiągnięcia sukcesu w przyszłości. Pracownicy szkoły, wasza rola jest równie istotna. Wasza dbałość o nasze otoczenie edukacyjne, sprawnie funkcjonujące szkolne zaplecze to klucz do naszego komfortu i efektywności. Dzisiaj również wypada podziękować rodzicom za wsparcie, zrozumienie i za zaangażowanie w życie tej naszej społeczności szkolnej, które jest niezastąpione. To dzięki Wam nasza wspólna praca nabiera sensu i owocuje sukcesami naszych dzieci. Dziś jest ten czas, aby spojrzeć na naszą wspólnotę edukacyjną i docenić jej bogactwo. Niech Dzień Edukacji Narodowej będzie przypomnieniem, że edukacja to wspólna podróż, a każdy z Was wnosi nieoceniony wkład w jej rozwijanie. Razem tworzymy miejsce, w którym rozwija się wiedza, kształtuje charakter i buduje przyszłość. Z całego serca dziękuję Wam za to, co robicie. Życzę Wam sukcesów, radości i wytrwałości w Waszych dążeniach. Razem tworzymy przestrzeń, w której marzenia i cele uczniów mogą się spełniać. Dziękuję i gratuluję Wam wszystkim z okazji Dnia Edukacji Narodowej.